Dzień dobry. Dzisiaj chcę pokazać moje tablice. Numer jeden to jest taka stara francuska z paskiem, Departament dziewięćdziesiąt dwa. Myślę, że to jest najładniejsza w kolekcji, dlatego że yy, no, no, takiego eksponatu jeszcze nie było i ogólnie najładniejsza jest, myślę. Kolekcja liczy około trzydziestu tablic. To jest taka sama z kompletu. Tu jest taka. Francja, Normandia, Departament siedemdziesiąt sześć. Tu jest trochę podniszczona, ale spełnia swoją rolę kolekcjonerską. Następna jest francuska z Alp. Taka. Bardzo ładna. Coś z Polski. Ze Złotowa, bo P, czyli Wielkopolska, Z L, czyli Złotów, czyli tutaj blisko nas, znaleziona z płotu. Ma nalepkę. Jest ładna. Nadaje się do kolekcji. Holenderska yy, z lat dziewięćdziesiątych. Dość nietypowe numery ma trzydzieści jeden K L Z osiem. Zazwyczaj było tak trzydzieści, podam przykład, trzydzieści jeden K L dwadzieścia osiem, a nie trzydzieści jeden K L Z osiem. Yy, no i też tutaj ma takie coś napisane N L siedem trzy dziewięć pięć siedem. Nie jest to komplet, bardzo też perełka do kolekcji. Niemiecka, trochę zdewastowana, trochę się przekrzywiła też. Taka. Niedawno straciła ważność, grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego, z taką nalepką, też trochę taka podniszczona. Tu ma znaczek D I N, tu nie widać go. Ale, no ale jest. To trzeba przyznać, coś tam robi w tej kolekcji. Niemiecka stara. Z dość nietypowym wyróżnikiem P A F. Bardzo ciekawym. W dodatku ma B, już długo straciła ważność, dawno temu. Grudzień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Tu było miejsce na nalepkę, której niestety nie ma. Następna jest taka francuska. Departament sześćdziesiąt.
Dość fajna. C C równo sześć pięć cztery, od drugiej strony to było cztery pięć sześć, czyli równe. No i jeszcze X M jako taki skrót autem. To jest bardzo ładna tablica. Następna jest francuska pomarańczowa z paskami. Taka. Tu jest taka od kompletu. Niemiecka zjazdowa. Z Berlina z takim niedźwiedziem. dziewiąty marzec dwa tysiące szóstego, taka data ważności. Niemiecka tymczasowa. Drezno. dwudziesty piąty styczeń dwa tysiące ósmego. Komplet taki sam. Taka. To jest trochę udziabana, nie wiem czemu, ale da się coś odczytać. Brandenburg. Coś tu było napisane tutaj. Uckermark. Tu jakiś taki orzeł był w tym. Tu. Tablica też dawno temu straciła ważność. Grudzień dwa tysiące dziesiąty. Tablica z, z ładnymi numerami. A, B, G. Bardzo ładny wyróżnik. F T dziewięć dziewięć. Bardzo ładne numery. Z takim lwem kolorowym. Bardzo ładne. Też ma miejsce w mojej kolekcji. Miałem komplet tych tablic, tylko nie wiem gdzie jest. Ale tu to. Bardzo ładne numery też. Tu nie ma nalepek. Taka też z Bayernu. Monachium.
<clears throat> To taka od kompletu. Dość nietypowe jest to, dlatego że właśnie tak jak w tamtej tablicy są takie dwie nalepki, landowe i tu, a jak jest druga, to jest tylko taka. A tu jest tak, że jest i taka, i taka, to nie są takie same i tam też są nie takie same, więc to są, to jest bardzo dziwny przypadek. Pora na tą tablicę z ładnymi numerami. Niedawno straciła ważność. dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Koniec, grudzień. Bardzo ładna. To od kompletu. Taka. Też ładna, tam mamy od niej komplet. Belgijska, nie wiem z jakiego to miasta, ale to nie Bruksela. Na pewno. A tym tablice się tym różnią. Tu jest taki znaczek, a tam go nie ma. Taka gorąca ta kamera. To było? To było. To było dobre. Z Legni. Taka jeszcze jest z Paryża. siedemdziesiąt pięć. Taka włoska z Florencji, bo Fi to Florencja. Tu taka też druga kompletowa była. I takie są dwie. Różnią się tym, że są bardziej, jedna jest bardziej zniszczona. Dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Jeśli pojawią się jakieś nowe tablice, to na pewno pokażę, dogram nowy filmik. Miłego dnia.